W narożniku niebieskim Tymoteusz Kłys, Gwardia Wrocław. Jest to ostatni pojedynek kategorii wiekowej kadeci. Przedział 15-16 lat. Pojedynek na dystansie 3 rund po 2 minuty. Informuję, że na stronie oficjalnej, stronie Polskiego Związku Bokserskiego www.pzb.com.pl trwa transmisja live z przebiegu Mistrzostw Dolnego Śląska, a transmisję tą prowadzi portal bokserski bokser.org. Ring wolny, runda pierwsza.
I pierwsza runda ostatniej walki wśród kadetów, kategoria wagowa 80+, najcięższa dywizja. I w czerwonym narożniku Szymon Stankiewicz, a w narożniku niebieskim Tymoteusz Kłys. O spokój apeluje trener Szymona Stankiewicza. No tu trzeba oczywiście ważyć siłę, ważyć ciosy. Kłys atakuje korpus, próbuje teraz ustrzelić Stankiewicza. No, wyprzedził go bardzo sprytnie Stankiewicz. Obszerny sierpowy ze strony Kłysa. Myślę, że Kłys, no widać to fizycznie większy, cięższy pewnie. No ale z drugiej strony Stankiewicz powinien być wobec tego szybszy. No i to wyprzedzanie trafił lewym. No 2-3 razy już taką akcję zaprezentował w pierwszej rundzie.
Koniec pierwszej rundy pojedynku kategorii wagowej plus 80 kg.
Przypominam, że sponsorem głównym zawodów jest firma Ferron SA, natomiast pozostali sponsorzy Kryszczuk Spółka z o.o., Cukiernia Piekarnictwo Stanisław Kryszczuk, firma Domex Mariusz Cichoński, BHPE Agencja Ochrony Pracy i Środowiska, właściciele pan Paweł i Ryszard Pacuła. Firma świadczy profesjonalną usługę w sprawach bezpieczeństwa i higieny pracy, firma GB Chojnów oraz Ceglany Dworek, sala bankietowa oferująca organizację imprez okolicznościowych oraz catering.
Mieliśmy ukłon w stronę sponsorów, którzy przyczynili się do organizacji tego turnieju.
Ring wolny, runda druga.
A teraz liczymy na to, że będziemy mieli ukłon ze strony pięściarzy, a więc Szymona Stankiewicza, Tymoteusza Kłysa. Zakończymy po tej walce rywalizację kadetów. Przejdziemy do teoretycznie tych bardziej doświadczonych juniorów, którzy ocierają się już o seniorstwo, bo to przecież 17-18-latkowie. Dobrze, dobrze, lewy Stankiewicza. To jest skuteczny atak ze strony Szymona. Tego powinien się trzymać, aktywować jak najczęściej lewą rękę. No i bardzo sprytnie ucieka też Kłysowi, jest bardziej mobilny od swojego cięższego rywala. No i ta mobilność pozwala mu, no może nie dyktować warunki, bo nie ma tutaj takiej wyraźnej przewagi, ale pozwala mu ustawiać sobie Kłysa. No i widzimy, jak nie trafił lewym, to dołożył prawy. Ach, teraz dobrze ripostuje Kłys. Troszeczkę postraszył. Budzi się pomału Tymoteusz Kłys. Aj, ładnie mógł teraz zaatakować, skontrować Kłysa Stankiewicz, bo widział atak oponenta, ale nie zdołał swojej odpowiedzi wystosować. Za wolny jest Kłys. Nastawił się Kłys na mocny prawy, chciał wciągnąć Stankiewicza, ale ten nie daje się nabierać.
Szanowni Państwo, zapraszamy wszystkich na zajęcia z boksu. Przypominam, że boks olimpijski to duże tradycje. Zapraszamy młodzież do udziału w treningach, a przedsiębiorców do wsparcia tych działań. Boks może stanowić niestandardowy nośnik nowoczesnej promocji. Ring wolny, runda trzecia.
Trzecia, ostatnia runda, kategoria 80+. Stankiewicz Kłys. Stankiewicz w czerwonym stroju, Kłys w niebieskim. Oj, niewiele brakowało, a postraszyłby po raz kolejny Kłys Stankiewicza. Ten znakomicie teraz uruchomił nogi, oszukał Kłysa, no świetnie się zachował. To jest atut absolutnie Stankiewicza, ta lekkość poruszania się. No i też zaskoczony jestem, że ten zawodnik waży ponad 80 kg, bo nie wygląda. Ach, świetnie, świetnie prawy na górę ze strony Stankiewicza. Teraz Kłys jakby odczuł któreś z uderzeń, zamknął go w narożniku Stankiewicz i pierwsze liczenie. Coś się musiało stać, bo przez moment zwątpił Kłys, wykorzystał to oczywiście Stankiewicz, który teraz jeszcze mobilizuje się i zapewne jeżeli sędzia zezwoli na kontynuację, to będziemy mieli atak Szymona, ale na razie odrobina krwi z nosa Tymoteusza Kłysa. No nie jest to kontuzja jakaś szczególnie groźna i głęboka. Chociaż tam chyba też rozcięta warga. Poczuł krew Stankiewicz. Ale Kłys ambitnie rzucił się na swojego przeciwnika. No i proszę bardzo, coś nam zaprezentował w końcówce Szymon Stankiewicz. Znakomicie pojedynczym uderzeniem trafia Kłysa, a ten ląduje na deskach. Klasyczny, czysty knockdown. No piękna akcja bokserska. Drugie liczenie skutkuje przerwaniem walki.
Koniec walki w kategorii plus 80 kg.
No właśnie, nadział się Kłys. Za wszelką cenę chciał wyrównać straty, a Stankiewicz Sprytnie i błyskawicznie usadził go na deskach.
Proszę Państwa, na tym zakończyliśmy Walki, jeśli chodzi o kategorię wiekową kadetów. Za chwilę ceremonia dekoracji zawodników, którzy ważyli do 80 kg.
No brawa, brawa dla Szymona Stankiewicza.
Za chwilę również ogłosimy Państwu, kto został uznanym najlepszym kadetem tegorocznych Mistrzostw Dolnego Śląska. Przez TKO w rundzie trzeciej zwycięża Szymon Stankiewicz, Energetyka Lubin.
Szymon Stankiewicz TKO w rundzie trzeciej mistrzem najcięższej kategorii wagowej na Mistrzostwach Dolnego Śląska Młodzików w Chojnowie.
Proszę Państwa,
A za chwilę zobaczymy już rywalizację juniorów 17-18-letnich.
zapraszam zawodników z kategorii wagowej 80 kg do dekoracji.
Ale zanim to, zobaczymy jeszcze dekorację i ogłoszenie najlepszego kadeta tego turnieju.
A wicemistrzem Dolnego Śląska w tej wadze pozostaje Jakub Stępiński, Gwardia Wrocław. Mistrzostwo zdobywa Michał Brzostowski, również Gwardia Wrocław. Poproszę zawodników do podium.